Siemanko, kolejny film, który jest odpowiedzią na pytanie, które się pojawiło z komentarza, jak sobie, w komentarzu, jak sobie radzić z lękiem, na przykład takim lękiem o to, że partner nas zdradzi i tak dalej. No to moim zdaniem taki lęk to jest taki rodzaj trochę, no może się łączyć chyba z jakąś zazdrością, no ale może nie w sumie. No w każdym razie tak, tak jak ze wszystkim innym. To, że inaczej może, może w ten sposób. To, że doświadczasz dzisiaj lęku w tym momencie jakiegoś związanego z twoim partnerem, to nie jest tak, że ty doświadczasz po prostu czegoś, co się wzięło znikąd. Ty doświadczasz czegoś, co jest yy, zawarte, co, co, przepraszam, ty doświadczasz czegoś, co energii zawartej w określonych myślach. Czyli musi być jakiś, jakieś źródło, musi być jakiś punkt wyjścia tego, co doświadczasz jako lęk. No to może być jakiś obraz, który się gdzieś tam kiedyś stworzył w oparciu na przykład, nie wiem, to może być obraz, jeżeli mówimy o zdradzie, o lęku przed zdradą, to, to może być obraz na przykład właśnie twojego partnera rozmawiającego z jakąś dziewczyną. I ty sobie tam stworzyłaś taki, taką narrację na tę rzeczywistość, że oni ze sobą na pewno flirtują, ona na pewno chce go zaciągnąć do łóżka, on na pewno by chciał z nią pójść do łóżka i jak się masz czuć z taką myślą? No nie możesz się z taką myślą dobrze czuć. Taka myśl to jest właśnie myśl lękowa, to jest taka myśl niepokojąca. No i to nawet mogło trwać niedługo, to mogło być kilka sekund na przykład, ale po prostu zagospodarowałeś energetycznie pewien obszar, który być może wcześniej nie był zagospodarowany. No i teraz za każdym razem, kiedy partner wyjdzie z domu albo się gdzieś w ogóle przesunie poza obszar twojej obserwacji, to na to miejsce wskoczy ta myśl, żeby ci wypełnić po prostu lukę, bo jeżeli się czujesz niepewnie, jeżeli masz takie poczucie, że brak ci jest wiedzy na temat tego, co robi twój partner, to od razu ci wskoczy wiedza. Wiedza, która zostanie wyprodukowana jakby w oparciu o, <laughs> o, o, o algorytm, który energetyczny, który w danym momencie w tobie panuje. Bo teraz tak, jeżeli ty nie wiesz, co się dzieje z, z twoim partnerem, a jesteś w doskonałym nastroju, to twój umysł, powiedzmy, że no, to, to on wyre-, zreprodukuje tę energię twoją, nie? I on w tym momencie stwierdzi, że no pewnie się dzieje, nic się nie dzieje specjalnego, nic szczególnego, wracaj do swoich zajęć, dalej się baw dobrze. Ale jeżeli jesteś w danym momencie w dołku, jeżeli jesteś w niskich wibracjach, to twój umysł ci dopasuje właśnie w danym momencie odpowiedź do tego, jak ty jesteś w tym momencie energetycznie nastawiona. Czyli jeżeli masz niskie wibracje, to on ci adekwatną myśl dostarczy, tą, którą sobie wtedy w tych niskich wibracjach wygenerowałeś, że twój partner, jak on rozmawia z tą kobietą, to on ją pewnie chce zdradzić. Więc to jest przyczyna twojego lęku. W sensie, masz obawę, stworzyłaś sobie obiekt, który jest taką skrystalizowaną obawą, jest sformułowaną myślowo obawą, sformułowanym myślowo lękiem, no i on sobie tam gdzieś po prostu siedzi w obszarze twojej nieświadomości, no jak sobie przypomnisz, to w obszarze świadomości, ale jest tam, nie? No i, yy, i to jest źródło tego niepokoju. I teraz tak, za każdym razem, kiedy ty o tym myślisz, to ty to źródło wzmacniasz. To znaczy, jeżeli myślisz o tym i traktujesz to jako prawdziwe, dla ciebie to może być, że to jest potencjalnie prawdziwe i tak dalej, ale dla twojej świadomości nie ma to znaczenia, bo dla twojej świadomości prawdziwe jest to, co, czemu poświęcasz uwagę. A im więcej uwagi temu poświęcasz, tym staje się to prawdziwsze. I twoja świadomość y, jako soczewka, która pozwala ci doświadczać różnych przestrzeni y, twojego doświadczenia, będzie łączyć cię z doświadczeniami, które są adekwatne do twojego poziomu energetyki. Jeżeli jesteś w dołku, to ona cię połączy właśnie z tym niskowibracyjnym obrazkiem, który będzie zasilał twoje niskie wibracje w danym momencie. Więc co trzeba zrobić, żeby nie doświadczać tego lęku? Trzeba po prostu, tak jak to już napisałem chyba tam gdzieś w innym komentarzu, po prostu trzeba to zagłodzić. Trzeba potraktować to, ten lęk jako inteligentną siłę, która walczy o przetrwanie, która nie chce stracić życia. Jego przestrzenią życiową jest ta pierwotna myśl, z której on się wywodzi, czyli myśl o tym, że partner mnie zdradza, że on z kimś rozmawia, że on, yy, że on tam coś robi, czego ja nie wiem, co by mi się nie podobało, co mnie rani, wiesz, że już jesteś w postawie ofiary, nie? Przestać to kontemplować, przestać zasilać to energią. To, że tego doświadczasz teraz, z tym nic nie możesz zrobić, bo jeżeli coś wpłaciłaś do banku na konto niepokój, to to musi zostać wypłacone. I za każdym razem, jak dotkniesz tej przestrzeni, to będziesz dostawała zwrot tego, co tam zostało wcześniej zdeponowane. Więc jakby nie masz opcji na to, żeby się w tym momencie pozbyć tego, czego doświadczasz, ale możesz swoją postawę wobec tego w tym momencie zmienić, co oznacza, że w pewnym momencie ten kapitał tego niepokoju, tego lęku, tych różnych dziwnych, nieciekawych takich różnych emocji się wyczerpie, a zacznie przybywać w tym miejscu właśnie poczucia pewności, poczucia spokoju i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to, żeby właśnie relacja nie była pełna lęku, ale żeby była właśnie pełna poczucia spełnienia, poczucia bezpieczeństwa, uczciwości i szczerości, To zależy też od nas, no bo jeżeli możesz sobie wyobrazić, że żyjesz z kimś na przykład dwa albo trzy lata i cały czas tej osobie nie ufasz, to to oznacza, że ty masz olbrzymi depozyt nieufności w relacji. No i na takim depozycie ciężko jest coś zbudować. To jest duża praca do wykonania, ale jak najbardziej warta tego, żeby się jej podjąć, polegająca na tym, żeby obniżyć poziom niepewności, a zwiększyć poziom zaufania. I jak to można zrobić? No właśnie w taki sposób, żeby odebrać tę wagę. Tak naprawdę to można by to zrobić za pstryknięciem palca, gdyby odpowiednią ilość energii zaangażować. Natomiast no, w praktyce to może być po prostu trudne, no bo mamy rzeczy do zrobienia, życie i tak dalej, więc to nie można tak po prostu, na przykład wiele, większość osób nie może sobie pozwolić na to, żeby na przykład, nie wiem, spędzić czas w jakimś takim odosobnieniu, żeby się, no jeszcze trzeba mieć zasoby własne, żeby się móc przez ileś tam czasu skoncentrować na danym temacie i go po prostu przeformatować. Natomiast jakby jest to możliwe do zrobienia, no ale jest to, jest to praca, którą warto to podjąć i jeżeli dzisiaj właśnie masz taką sytuację, że jest sporo niepokoju, sporo lęku, wiesz, to może być do tego stopnia, że ty potem nawet jak jest obok ciebie ten człowiek, to ty nadal żyjesz tymi energiami, które są nie związane z tym, co jest, ale z tym, co ty myślisz, że mogłoby być, było albo będzie, nie? I wiesz, i pytanie, z czym masz silniejszą relację? Z tym, co jest, z prawdziwym, żywym człowiekiem, czy z tym człowiekiem, z tym wyobrażeniem, które cię zdradza, które coś tam robi i tak dalej. Bo jeżeli e, jest obok ciebie człowiek, a ty mu nie ufasz, czyli wierzysz w jakąś alternatywną wersję tego człowieka, to twoja relacja jest silniejsza z tym wyobrażeniem niż z tym człowiekiem. To powiedz mi, kto tu zdradza? Jeżeli ty tak naprawdę jesteś bardziej zaangażowana emocjonalnie w relację z kimś, kto nie istnieje, niż z kimś, kto jest obok ciebie, to kto się dopuszcza zdrady? No właśnie. No bo to niestety jest taka smutna prawda, że jakby łatwo jest, wiesz, wymyślić można sobie wszystko, obawiać można się wszystkiego. Sztuką jest opanować tendencję swojego umysłu, do, szczególnie te takie niskowibracyjne, do wymyślania bzdur, tak żeby można było czystą miłością kochać osobę, która w danym momencie obok ciebie jest, która jest namacalna, której bije serce. Jak się do tej osoby przytulisz, jak ją uściśniesz z czystym umysłem, to poczujesz po prostu bliskość. I jeżeli przyjmiesz tę osobę, taką jaką ona jest w tym momencie, z otwartym sercem i z otwartym umysłem, a nie zanieczyszczonym, to okażesz tej osobie miłość. Czyli wpuścisz ją do swojej przestrzeni życiowej, pozwolisz jej się rozgościć, pozwolisz jej zaistnieć. Natomiast jeżeli e, podtrzymujesz wyobrażenie tej osoby takie, które ci nie odpowiada, które cię krzywdzi, że ta osoba jest taka, że jak ty nie wiesz, co ona robi, to ona pewnie robi to, robi to, robi to, to moim zdaniem dopuszczasz się zdrady. Bo moim zdaniem właśnie w tym momencie zrywasz związek z żyjącą osobą, a zaczynasz rozwijać, budować i wzmacniać relacje z kimś, kogo sobie wyobraziłaś i jednocześnie też to wyobrażenie jest tak naprawdę krzywdzące dla tego człowieka. Bo jakkolwiek by nie był uczciwy, to nie wygra z twoim wyobrażeniem. Bo jeżeli wyobrażenie zacznie kontrolować twój sposób myślenia, jeżeli zazdrość zacznie kontrolować sposób myślenia, czy lęk, to każdy dowód, który by ci ta osoba przedstawiła jako dowód swojej niewinności, lęk zinterpretuje tak, że wyjdzie, że ten człowiek jest winny. Zazdrość też zinterpretuje wszystko tak, że wyjdzie, że zazdrość ma rację. Yy, więc rozwiązanie jest takie, że trzeba sobie zdać sprawę z tego, że nasz umysł jest zdolny do wygenerowania wszystkiego. Mogło być tak, że ktoś kiedyś coś ci zrobił, albo że widziałaś w filmie na przykład, że ktoś kogoś zdradził, co zasiało w twojej głowie taką możliwość, że ludzie się zdradzają. I tym, a jeszcze na przykład przeczytałaś na Onecie, że czterdzieści procent par się zdradza. Nie wiem, wymyśliłem tą bzdurę, proszę absolutnie nie traktować tego poważnie, <laughs> ale, ale, ale mogło tak być, wiesz, że przyszła jakaś informacja, która y, gdzieś tam siadła, nie? Jakieś nakarmiła jakiegoś y, żalka, jakiegoś niepokoja, czy jakiegoś innego frustrata y, gdzieś tam głęboko w tobie. No i co tak żyje, nie? I potem jak właśnie nie wiemy, co się dzieje z partnerem, jak się pojawia jakaś przestrzeń niepewności, a nie jesteśmy oswojeni z niepewnością, to wskakuje coś, co nam da, co nam oswoi tą naszą niepewność, to znaczy zredukuje nam niepewność, bo my już będziemy wiedzieć, aha, nie wiem, co się dzieje, czyli on pewnie zdradza i zaczyna się właśnie już zabawa, taniec z tym wyobrażeniem, które zostało zbudowane w oparciu o lęk i tak dalej. I tutaj też poruszyłem taką kwestię, to ja może troszkę pociągnę właśnie, czyli y, tak naprawdę właściwie najlepiej by było umieć czuć się dobrze ze swoją niewiedzą, czuć się dobrze z niepewnością, bo mamy jakby dwie, dwa rodzaje ludzi. Jedni są tacy, że jak mają niepewność, to sobie myślą, aha, na pewno wszystko jest okej i będzie dobrze, a drudzy mają tak, że jak jest niepewność, to sobie myślą, że na pewno wszystko jest do kitu i będzie źle. Jakby tak, wiecie, jest jeszcze sporo miejsca tam pomiędzy, nie? Ale tak, tak, tak biegunowo to tak to wygląda.
I dużo lepiej jest być tą osobą, która, yy, która przyjmuje, że rzeczy się dobrze rozwiną. A dlaczego? Dlatego, że dużo zdrowiej, dużo lepiej i korzystniej ze wszech miar jest przebywać w stanie wysokich wibracji niż w stanie niskich wibracji. Dlatego, że właśnie zaufanie, szczęście, miłość, dobroć, piękno i tak dalej prowadzą nas do szczęśliwego życia, a lęki, niepokoje, obawy i tak dalej to jest wszystko to, co tworzy w naszym życiu zamieszanie. I gdyby nawet okazało się, że twój partner faktycznie jest osobą nieuczciwą, nieszczerą i tak dalej, to jeżeli ty będziesz w energii bycia ofiarą, w energii bycia zdradzaną i tak dalej, to pomimo dyskomfortu, jaki czujesz, to ze względu na oswojenie i silną relację z tymi energiami będziesz wybierać sobie, nawet jak tą osobę rzucisz, to znajdziesz drugą osobę, która będzie dokładnie te same energie w tobie karmić. Niepokoje, zdrady i tak dalej. To, to twoje bycie ofiarą będzie podtrzymywać. Dlatego, że to ten, ten stan energetyczny, yy, który przyjmujesz jako ja, to jest właśnie to, co w tobie panuje, co podejmuje decyzję zamiast ciebie. I, i jeżeli pozwolisz, żeby, jeżeli jesteś ofiarą, czujesz się skrzywdzona, czujesz, czujesz, jesteś taką, jesteś w stanie takim, świat jest okropny, ludzie są nieuczciwi i traktują się parszywie, to nawiążesz relację z osobą, w której też te energie krążą i będziecie się wzajemnie tak traktować. Bo my nie mamy, jak wiecie, jeżeli już oddasz panowanie jakiejś energii, to nie masz już więcej władzy nad sobą, że tak powiem. W sensie, jeżeli oddasz panowanie zazdrości, to dopóki tego panowania zazdrości nie odbierzesz, to ona cię będzie pro, pro, prowadziła właśnie poprzez większą zazdrość. To nie jest tak, że nie ma wyjścia, nie? W sensie możesz za każdym, zawsze możesz energię zmienić, możesz wybrać, jaka energia będzie cię w życiu prowadzić, ale jeżeli sobie już jakąś wybierzesz, to dopóki jej nie zmienisz, to jesteś jakby jej niewolnikiem, podążasz zgodnie z nią. Można być niewolnikiem szczęścia, radości, miłości, piękna, spełnienia i tak dalej. Zachęcam. To jest taki rodzaj właśnie, to nie, że niewolnik, no ale jesteś na takim jakby autopilocie energetycznym, nie? Jak się dostroisz do nienawiści, do smutku, do żalu, do pretensji, to ten autopilot cię będzie prowadzić w rejony nienawiści, pogardy, żalu, pretensji i tak dalej, smutku, nie? A jak się dostroisz do radości, miłości, szczęścia, to autopilot cię będzie prowadził kierunek radość, miłość, szczęście. Więc to, że dzisiaj odczuwasz te niepokoje, te żale i tak dalej, to znaczy, że zdeponowałaś po prostu sporo swojej energii, sporo swojego, swojej uwagi i tym samym też zostało przetransferowane dużo energii do e, tych obszarów w przestrzeni mentalnej, psychicznej, które są z tymi energiami skorelowane, które są ich źródłem. Jedynym sposobem, żeby przestać, e, te, żeby obniżyć, żeby jakby e, obniżyć poziom tych energii, żeby je zredukować, zneutralizować, to jest po prostu przestać je karmić. To, czemu poświęcasz uwagę, to w twoim życiu się zwiększa, to w twoim życiu rośnie.
No tutaj już są kwestie indywidualne, jak te wasze relacje wyglądają, kiedy te lęki się gdzieś tam przejawiają, kiedy te energie zaczynają niedobre brać górę, w jakich warunkach. Warto siebie obserwować, poszukiwać sobie w sobie takiej wiedzy, tego samopoznania, które cię po prostu, które ci wskaże, co uruchamia w tobie w ogóle na przykład to, że, że zaczyna być w ten sposób. No tak jak ja powiedziałem tutaj jako przykład, że no najczęściej jest tak, że właśnie niewiedza, tak, że partner jedzie na przykład, ma mieć konferencję zagraniczną przez trzy dni i nie wiemy, co się z nim dzieje, no i się pojawiają te różne scenariusze, zaczynamy myśleć niepokojami, zaczynamy myśleć lękami. Potem dzwonimy do tej osoby i to, wiecie, to rzutuje na tę na tę rozmowę, bo jesteśmy, wiecie, jak trzy dni na przykład, czy dwa dni siedzimy i myślimy, całego, całymi godzinami się martwimy, to jesteśmy po prostu jak czarna dziura. Zasysamy po prostu energię z otoczenia i my potem dzwonimy do tej osoby i tak. I nawet jakbyśmy chcieli być mili, to ten potwór mentalny zbudowany z tych niskich energii jest tak olbrzymi, że tu z jednej strony rozmawiamy o tym, co było na śniadanie i jak tam jest w ogóle, ale tak naprawdę z tyłu głowy jest cały czas to pytanie, a przypadkiem czy ty nie sypiasz tam teraz z jakąś inną kobietą, jakieś dźwięki są w tle, a ty już myślisz o tym, że ona wychodzi teraz spod prysznica u jego w pokoju, nie? Wiesz, to, to jest już paranoja, nie? Ale tak to działa właśnie, bo umysł po prostu nie ma innej możliwości. On wyprodukuje to, co w danym momencie jest dominującym energetycznym składnikiem twojego ciała energetycznego, więc trzeba po prostu to samo co zawsze, to samo co w każdych innych okolicznościach, troszczyć się o to, żeby to nasze ciało energetyczne było jak najczystsze. Jak najczystsze, czyli żeby tam po prostu jak najwyższe wibracje krążyły w obszarze tego ciała energetycznego, żeby, bo to ciało energetyczne stymuluje umysł do produkcji myśli i te myśli nam potem dyktują jakby nasze samopoczucie. Jak będziemy mieli ciało energetyczne dostrojone do wysokich wibracji, ono będzie wysokoenergetyczne, to będziemy tam mieli radość, miłość, szczęście, dobrobyt, spokój, piękno, poczucie bezpieczeństwa i tak dalej. No więc jeżeli jak umysł będzie musiał coś wymyślić, to wymyśli reprodukcję tych właśnie myśli, to stworzy określoną optykę na rzeczywistość i tak dalej. I tu jeszcze chciałem dodać właśnie, że nawet jeżeli, jeżeli by było tak, że powiedzmy, że do pewnego stopnia te twoje obawy są uzasadnione, to po pierwsze, sam fakt, że się związałeś z osobą, która cię zdradza, jest związany z tym, że po prostu właśnie ta energia zdrady musiała być mocna w momencie, kiedy się połączyliście. Ta energia niepewności, ta energia, wiecie, za-, braku zaufania i tak dalej, no musiała być jakaś korelacja między wami, nie? Więc jeżeli, jeżeli ta osoba cię faktycznie zdradza, to jeżeli ty zmienisz swój ten miks energetyczny, to też ta osoba po prostu się nie utrzyma w twojej obecności albo przestanie robić to, co robiła. Czyli jakby energia zdrady, jeżeli ty nie będziesz, nie znajdziesz w sobie, nie, nie, nie przestaniesz dawać w sobie przestrzeń tej energii niepewności, zdrady, braku uczciwości i tak dalej, przestaniesz temu pozwalać, żeby to w tobie mogło krążyć, to również w twojej relacji przestanie być przestrzeń dla tego czegoś. Jeżeli twój partner będzie chciał na przykład dalej w takich energiach rezonować, czyli cię zdradzać, być nieuczciwym, to, to on się po prostu będzie musiał wycofać, ale może być też tak, że właśnie sam fakt, że usuniesz tę energię po prostu ty po swojej stronie i zastąpisz je energiami zaangażowania, uczciwości, yy, poczucia bezpieczeństwa, zaufania i tak dalej, to może się okazać, że te twoje dobre energie będą tak silne, że one po prostu wyprą z obszaru waszej relacji, z pola energetycznego waszej relacji te niskie energie, a partner pozostanie. I dzięki temu nastąpi uleczenie relacji, uleczenie związku, uleczenie partnera. Ważne jest wtedy tylko jeszcze to, że po prostu w tym momencie już trzeba być ustawionym zdecydowanie na przyszłość, na marsz ku przyszłości, żeby już po prostu, jeżeli tam coś było kiedyś w przeszłości, żeby to, żeby tego nie odżywiać, żeby tego nie odnawiać, żeby nie trupów nie wykopywać, nie wyciągać z szafy, no bo to znowu by wnosiło te, te niskie energie i to by mogło odpalić po prostu proces, którego absolutnie nie chcemy. Czyli przede wszystkim po prostu skupić się na sobie, na swojej własnej energetyce, budować, jeżeli masz niepokój, jeżeli masz lęk, to zacząć w to miejsce wnosić poczucie bezpieczeństwa, poczucie spokoju i tak dalej. Czyli jeżeli masz taką myśl na przykład w tym momencie, że niepokój, że on na pewno zdradza, on na pewno się zachowuje nieuczciwie, to na przykład zacząć od, chodzi o to, żeby te myśli, które będziesz teraz sobie generować, na przykład przemalowywać tę rzeczywistość wyobrażeniową, to żeby one były, żeby one jak najmniej oporu też w tobie generowały, czyli na przykład yy, nie wiem, co się dzieje teraz z moim partnerem, ale z tego, co kojarzę, to on jest osobą uczciwą, rzetelną, kochającą, spokojną, która umie nad sobą panować, więc z całą pewnością mogę się czuć bezpiecznie yy, i, i mogę być spokojna o to, nie? I tak dalej. Czy cokolwiek innego, co po prostu nie będzie budziło jakiegoś większego oporu w tobie, taka myśl, którą możesz zaakceptować i tę myśl kontemplować i zobaczysz, że z tej myśli ci wyjdzie tak, że zamiast siedzieć teraz z jakąś tam panną e, przypadkową gdzieś tam przy barze, to on prawdopodobnie sobie czyta jakiś magazyn branżowy, albo siedzi w saunie, albo po prostu, nie wiem, e, zwiedza miasto, nie? I tak dalej. Czyli zobacz, jak różne mogą być po prostu te treści mentalne w zależności od tego, jakie energie wprowadzamy w danym momencie do obiegu, jakie energie będą nam służyć i będą tworzyć tę naszą wyobrażeniową rzeczywistość. Mam nadzieję, że pomogłem. Daj znać, co myślisz w komentarzu, jak macie ochotę. Wszyscy w ogóle, zachęcam was wszystkich, którzy tu dotrwaliście do końca tego materiału. Dajcie znać, co o tym myślicie. Tymczasem pozdrawiam was bardzo ciepło i serdecznie. Dziękuję, że obejrzeliście ten film. No i do zobaczenia następnym razem. Pa!